Biegnij, biegnij!
Biegnę, biegnę. Ej, stanę tutaj, będę patrzeć, czy będę widział jej oczy. Jest tu!
Idzie tu. Ej, jesteśmy zesrani, wiesz?
Patrz prawo, patrz prawo. <laughs> Szybko!
Ja pierkotkole.
W lewo!
Ślepa uliczka tutaj.
Tutaj wszędzie jest ślepa uliczka.
Dokładnie, więc biegnij gdziekolwiek. O kurde, tutaj nigdzie nie można, więc... Ona tutaj idzie.
Wiesz, po czym ją widać? Po oczach. Gdzie ona jest?
Idzie tu!
Za nami jest. Ej, jak my to mam przyjść, jak my nawet jednej rzeczy nie znaleźliśmy?
Biegnij!
Dobra, wiesz co, ja się resetuję. <laughs> Nie ruszam się stąd. Idzie tu! Idzie tu! Żegnaj.
Chodź ją urobić, a nie.
Chcesz tak?
Nie, ale nie ma innego wyboru.
No dobra, to idziemy. To jesteśmy i tak w dupie.
Za późno.
Wiesz, jaka taktyka? Trzeba biegać dookoła tych słupków.
Ona jest po prawej.
To biegniemy, biegniemy, chodź, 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 chodź.
Biegnij.
Biegnę.
Ile sił w nogach.
Biegnę. Ej, tu nic nie ma, naprawdę. Nie.
Nie.
No, musimy, nie możemy płakać. <laughs>
Uciekałem przed świnią, która pobiegła w twoją stronę i w końcu pobiegła w moją stronę i ona za mną biegła tak sprintem totalnym, jak mi się ultra przyspieszenie włączyła. Biegnę. Nie? I tutaj zaułek i wiesz, co jedynie można zrobić.
Jakie to jest powalone, jakie te korytarze są wielkie tutaj. Tyle korytarzy znalazłem, w których wiesz co jest, nic nie znalazłem w nich.
Nie no, idzie znowu do mnie.
Serio?
Ta.
To dobrze.
Albo to po prostu jest tutaj ten. A co jeżeli tutaj jest więcej świń niż jedna?
Na szczęście jest jedna. Idzie do mnie, nie do ciebie.
No to możliwe, że jesteśmy blisko siebie.
No jest, ona szła w moim kierunku.
Dobra, biegnę stąd. Boże, tutaj nie wiadomo gdzie iść. Ja pierkotkole.
Dojechała cię?
Nie. Rąbane najgorsze gówno, które jest w tej grze właściwie. Graty.
O! Nie, kurde, miałem coś screena robić, ale tu jest krzyż, ja cię kręcę, ale się zesrałem. Ten krzyż jest tak creepy, jeszcze ta muzyka, że zaraz naprawdę się posiuram. Nie gramy tej mapy w życiu. Już nigdy jej nie włączę.
Liż mi dupę.
Zgadzam się z tym, liż mu dupę. O, widzę, byłeś blisko do mnie, byłeś blisko mnie. Świecisz. I tutaj jest baza. Dobra, wyruszamy.
Wiesz, co ci powiem?
No.
Wiesz jak skończyli ci ludzie, którzy tutaj byli? Tak, weszli do klatki.
Wycisz się już. W realu mam 90 centymetrów. <laughs> Dobra, chłopie, zostało nam 33%, nie poddajemy się, słyszysz? To tylko horror, masz być cicho i piszczeć jak mała dziewczynka, tylko że ciszej. Jezu, nie cierpię świni, ja bym zarąbał ją. Odciął jej głowę w pierwszej kolejności, tam na u góry jest, widzisz? Gdzie ona może być?
Wszędzie.
Aż bym się...
<laughs> Co to był za dźwięk?
John Cena. Tu, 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 tu.
Była tam, widziałeś ją?
Widziałem, widziałem właśnie. A my musimy iść w lewo. Nie chcę tędy przechodzić. Bałem się, że tam nic nie ma, jak jest krata.
Obawiam się, że jak mówisz, że tam nic nie ma, to tam będzie wszystko.
Możliwe, że tak będzie. O kurde. Gotowy? Dobra, udało się. Tak! Tak! Jest!
A teraz umieramy?
Możemy. Odradzam się.
Wystraszyłem się dźwięku odrodzenia.
Nice. Ej, dobra. Teraz jedno proste zadanie. Biegniemy, ile sił da nam dupa, żeby biec w prawo.
W prawą stronę.
Tak. Przeszliśmy, to ja cię kręcę, a jesteśmy koksami. Uwaga, ile nam to zajęło? 57 minut. Ale to jest rzadki potwór ta świnia. Chyba.